Teraz jaki mamy plan działania, jeśli chodzi o spodnie? Odradziłem kupowania od razu spodni skórzanych, sportowych, z tego względu, że osoby początkujące nie jeździcie od razu na torze, nie jeździcie na kolanie, więc nie jest Wam potrzebna odzież, która jest stricte przystosowana do jazdy sportowej. Mamy plan taki, że kupujemy odzież, jeśli chodzi o spodnie jeansowe z potrójnym A, z materiałem minimum Dyneema bądź Armalit. Ja tutaj polecam koledze i na pewno przyjedzie po spodnie Nomad z Rebelhorna, gdzie mają włókna Armalitu, czyli to są włókna metalowe, metalu tak naprawdę wszyte w spodnie, bez kewlaru, delikatne, które będą przewiewne, będą wygodne, tam są elastan, więc na pewno będzie się czuł wygodnie. Buty będą normalnie już kupione do kombinezonu, żeby nie kupować dwóch par, dłuższe, wyglądają bardzo fajnie. Taki zestaw po prostu polecam Wam serdecznie osobom, którzy chcą kupić ścigacza i chcą dopiero